Witajcie, kontynuujemy wspólne czytanie i tłumaczenie paru epifanicznego tomu dziewiątego, to jest posłannik Paruzji. Standardowe zastrzeżenia i e, przypominam, że jesteśmy na rozdziale drugim, akapicie pięćdziesiątym czwartym, który odnosi się do czwartej Mojżeszowej rozdziału dwunastego. Będą nas interesować końcówka rozdziału dziesiątego i, we, i werset jedenasty. I obłok oddalił się od namiotu. Miriam stała się biała jak śnieg od trądu. Aaron zwrócił się w stronę Miriam i spostrzegł, że była trędowata. Wtedy powiedział Aaron do Mojżesza: Panie mój, nie karz nas za grzech, który w swej głupocie popełniliśmy. I przechodzimy do wspólnego czytania. W Columbus po, podczas po, powyżej opisanego wywiadu, nie był wywiad tak do końca, tylko to było, była rozmowa brata Russella z bratem Johnsonem odnośnie no właśnie tych kwestii, które były w poprzednich akapitach, to jest wątpliwości tej, tego, tej opozycji brata Johnsona przeciwko temu, co, temu poglądowi, który został zmieniony przez brata Russella, ponieważ no, brat Russell uważał, że zauważał, że wygląda na to, że jeszcze zbyt wielu członków Kościoła jest na ziemi i że to jest mało prawdopodobne, żeby zdążyli zostać zabrani do nieba przed pierwszym październikiem tysiąc dziewięćset czternastego roku. No, nie wydawało mu się to prawdopodobne, więc przyznał się do tego, że, że, że no poprzednio musiał coś źle zrozumieć, jeszcze nie wiedział dokładnie co. No a Johnson tutaj podczas spotkania, w, podczas zebrania pytań i odpowiedzi w Waszyngtonie, no, mówił, podał te same argumenty, które Russell wcześniej mówił, o to, biblijne argumenty, że no, to zabranie nastąpi do tego pierwszego października. I podał tylko te argumenty, które Russell wcześniej mówił, ale tutaj się yy, no, nie zgadzał z tym jego nowym poglądem, który, który, który Russell yy, mówi, że no, to mu nie pasuje. Tam w grudniu, zdaje się, o tym mówił tysiąc dziewięćset trzynastego roku, że to no, wygląda na to, że to jeszcze tak nie będzie. I notatki z tego zebrania zostały spisane, no i zostało, zaczęło być takie rozprowadzane to notatki, z informując, że o, Johnson się nie zgadza z Russellem, no i teraz tutaj czy on będzie tutaj się mu sprzeciwiał i będzie zwalczał i tak dalej.
I oni się spotkali na konwencji w Columbus w drugiej części czerwca i sobie właśnie porozmawiali. No i w tym Columbus podczas tej właśnie rozmowy powiedzieliśmy naszemu pastorowi, aha, jeszcze jedna ważna rzecz, bo w maju tego tysiąc dziewięćset czternastego roku brat Russell już nie tyle powiedział taki, w taki sposób sugerujący, że tak być może będzie, tylko jasno wskazał, że no, to nie nastąpi. Tylko no, nie miał jeszcze biblijnych dowodów na to, ale no, już wyraził takie jasne stwierdzenie, że to nie nastąpi. No i Johnson się w związku z tym mówi, że no, to nie jest już tylko sugestia, ale tutaj już jest jasne stwierdzenie i, i jako że to członek gwiezdny mówi, no to on nie będzie tutaj się sprzeczał, tylko mówi, poczekam na dowody biblijne, się wstrzymam i ja, ale mogę tego nie rozumieć, ale nie będę występował przeciwko. Poczekam na dowody biblijne i wtedy dopiero zdecyduję, czy być za, czy przeciw, czy, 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 czy w jaki sposób. No ale z powodu tego, co się stało tam właśnie w tym, no to będziemy sobie czytali. Powiedzieliśmy naszemu pastorowi, że pragnęliśmy przeciwdziałać efektowi tych notatek z naszej odpowiedzi, jakie podaliśmy względem tej kwestii. I z naszej własnej inicjatywy zasugerowaliśmy mu, że napiszemy list, który będzie mógł, list, który będzie mógł opublikować w Strażnicy, właśnie mając to na celu. Czyli żeby ten, ten list przeciwdziałał skutkowi tych notatek, które zostały rozprowadzone, że o, tutaj Johnson nie zgadza się z Russellem, że Russell mówi, że to zabranie nie nastąpi jednak do, do pierwszego października tysiąc dziewięćset czternastego roku, tylko pewnie będzie jakoś, jakoś później. Który to list, chociaż był napisany natychmiast potem, po tej rozmowie właśnie, ukazał się dopiero, nie ma tutaj słowa dopiero, ale ukazał się dwa miesiące później w Strażnicy z tysiąc dziewięćset czternastego roku na stronie dwieście siedemdziesiątej pierwszej. Zostanie zapamiętane, albo niech zostanie zauważone, że powyżej e, ukazaliśmy, że jako rzecz nową nasz Pan e, podał nam w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku zrozumienie przypowieści o groszu aż do końca dwunastej godziny, a także odnośnie tego, kto był szafarzem z tej przypowieści. Było to nie, e, nie aż później, czyli nie aż do momentu późniejszego, i to jako po, jako po kawałeczku, jako kawałek tu, kawałek tam, kawałek później, że nasz Pan podał nam jako rzecz nową zrozumienie pozostałej części szczegółów owej przypowieści, z wyjątkiem jej grosza. Z wyjątkiem czego, czym był grosz z tej przypowieści. Które to, czyli to odnośnie tego, co to jest ten grosz, podał on jako rzecz nową onemu słudze.
E, tutaj drobna, e, drobny komentarz, że miało to miejsce właśnie w momencie, w którym brat, brat Russell już był umierający i ta scena z togą, że on zrozumiał, że jest szafarzem i że musiał dać ten grosz i, i dopiero wtedy tak na, na serio tam to w, w tej pantomimie ukazał, co, co, o, o co tam chodziło. Że to zrozumiał i powiedział, tak, faktycznie e, już ten grosz rozdałem. Koniec tego mojego wtrętu. Po tysiąc dziewięćset dziewiątym roku e, pierwszym nowym zrozumieniem, jakie otrzymaliśmy odnośnie tej przypowieści, to było, było to nowe, to, to nowe zrozumienie dotarło do nas odnośnie tego, co odnośnie wieczoru z tej przypowieści, że miał on miejsce, że on ma mieć miejsce po październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku. Czyli to jest to, co było do tej pory niezrozumiałe i to, o czym, z czym był problem do tej pory. I miało to miejsce, to dotarcie tego zrozumienia o tym, czym jest ten wieczór z tej przypowieści, późno w czerwcu tysiąc dziewięćset czternastego roku, tak jak było to również ukazane powyżej, w tych akapitach poprzednich. Powinno zostać zauważone, że Bóg, że, że nasz Pan powstrzymał tą kwestię aż do, do, do momentu, w którym była ona na czasie, aż do odpowiedniego czasu. I że On dał nam je, to zrozumienie, wyłącznie po tym, gdy dotarliśmy do stanu żałowania za nasze postępowanie na owym waszyngtońskim zebraniu pytań, które obecnie rozpoznajemy jako branie udziału w antytypie Aarona, tak jak został on ukazany w czwartej Mojżeszowej rozdziale dwunastym. A później my twardo, mocno, tak trzymając się dzielnie i z sukcesami odpieraliśmy wysiłki szatana próbującego pobudzić nas, byśmy sprzeciwiali się jasno przedstawionemu, zmienionemu poglądowi naszego pastora, właśnie obecnemu w tej strażnicy z maja tysiąc dziewięćset czternastego roku. Podaliśmy nasze, podaliśmy doświadczenia brata Bartona, Johna Edgara oraz nasze własne w antytypicznym Aaronie z, z owego rozdziału jako ilustrację doświadczeń, które były i ciągle jeszcze są całkiem powszechne pośród wodzów nie będących członkami gwiezdnymi z Kościoła Powszechnego, Kościoła, z Generalnego Kościoła oraz z starszych lokalnych.
Parauzyjne doświadczenia Jesse Hemerego, A H Macmillana i innych podaliśmy jako przykłady antytypicznych, odpowiednich antytypicznych, paruzyjnych doświadczeń brania udziału w tej antytypicznej Miriam. Nie możemy przypomnieć sobie żadnego naszego własnego doświadczenia, w którym moglibyśmy mieć udział w antytypie Aarona yy, narzekającego przeciwko Mojżeszowi za to, że miał on Seforę jako swoją żonę. Byłoby korzystne, jak wierzymy, gdyby oświeceni Epifanią wodzowie zegzaminowali, zbadali samych siebie, aby zauważyli, czy mieli oni udział w antytypie Aarona, tak jak zostało to ukazane w tym rozdziale. Bez wątpienia w później, w czasie późniejszym wielu spośród kapłańskich wodzów wśród grup lewickich zauważy w swej, zauważy swoją opozycję przeciwko Jezusowi przemawiającemu w posłańcze Epifanii, że oni brali udział w antytypie Aarona z tego rozdziału i wezmą swój udział także w antytypie działania Aarona z wersetu jedenastego. Ja tutaj go jeszcze raz przeczytam. Werset jedenasty. Wtedy powiedział Aaron do Mojżesza: Panie mój, nie karz nas za grzech, który w swojej głupocie popełniliśmy. Zostanie zauważone, albo warto zauważyć, że, Bia, że Miriam nie wzięła udziału w przyznaniu się do tego grzechu i głupoty w tej prośbie o przebaczenie z wersetu jedenastego. Było tak z powodu jej nieczystości w tamtym czasie, która była typem antyty, antytypi, typem, która była typem yy, niepokutowania antytypicznej Miriam, zanim została ona dostarczona Azazelowi no, na czas jej przebywania na puszczy. No, czyli mój komentarz, czyli tego, co yy, działo się właśnie z Wielką Kompanią, który, że mieli oni być oddani yy, jako, ten, jako część tego kozła Azazela, że mieli oni być na, wypuszczeni na, na, na puszczę dla Azazela, gdzie na tej puszczy mieli się nauczyć właśnie, że niedobrze jest grzeszyć i tam, że musieli być zostać wyniszczeni, żeby ich nowe stworzenia nie zginęły, tylko musieli się nauczyć jednak posłuszeństwa i oczyścić się i powrócić do harmonii z Panem, żeby mogli zachować życie. I na tym kończymy. Dziękuję bardzo, zapraszam następnym razem.